Fulbert Bojaźliwy, 1014-1097. Znany z wielkiego tchórzostwa. Ze strachu nigdy nie opuszczał swego domu. Zginął pod jego gruzami, gdy dach zarwał się od rykoszetu czaru obronnego. Ethelred Czujna, średniowiecze, znana z bronienia się przed niczym. Zmarła w więzieniu. Kryspin Krąg, 1795-1872. Skazany na Azkaban za uporczywe hodowanie sfinksów na tyłach domu, mimo licznych ostrzeżeń i upomnień. Edgar Strulger, 1703-1798. Wynalazca fałszoskopu. Oswald Beamish, 1850-1932. Pionier walki o prawa goblinów. Norvel Twonk, 1888-1957. Zginął, ratując dziecko Mugoli przed rozszalałą mantikorą. Pośmiertnie odznaczony orderem Merlina pierwszej klasy. Grogan Stamp, 1770-1884. Sławny minister magii, powołany w 1811. Glanmore Pix, 1677-1761. Słynny pogromca węża morskiego Skromer. Wilfred Elfik, 1112-1199. Pierwszy czarodziej, którego pobódł afrykański buchorożec. Profesor Amando Dippet, były dyrektor Hogwartu. Zakończył kadencję około 1940 roku. Mungo Bonham, 1560-1659. Słynny uzdrawiacz. Założył szpital magicznych chorób i urazów pod wezwaniem świętego Munga. Zhu Yen, IV wiek przed naszą erą. Chiński alchemik. Falco Esalon, starożytna Grecja. Jako pierwszy opisał przypadek animaga. Sam mógł zamieniać się w sokoła. Tadeusz Tarkel, 1632-1692. Wsławił się spłodzeniem 7 charłacznych synów, których z obrzydzenia zamieniał w jeże. Harry Potter, chłopiec, który przeżył.
Beatrix Bloxam 1794-1810. Autorka baśni o muchomorach, serii książek dla dzieci zakazanych ze względu na wywoływanie mdłości i wymiotów. Dumfna Furmage 1612-1698. Ofiara słynnego uprowadzenia przez chochliki w Kornwalii. Nigdy nie pozbyła się śmiertelnego strachu przed nimi. Nie udało jej się przekonać Ministerstwa Magii do ich całkowitego wytępienia. Honoria Nutcombe 1665-1743. Założycielka Towarzystwa Reformowania Wiedźm. Wendelina Dziwaczna, średniowiecze. Znana z tego, że tak bardzo bawiło ją palenie na stosie, iż pozwoliła się złapać 14 razy w różnych okolicznościach. Jocunda Sykes, urodzona 1915. Jako pierwsza i jedyna przeleciała nad Atlantykiem na miotle. Carlotta Pinkstone, urodzona 1922. Sławna działaczka na rzecz nowelizacji zasad tajności Międzynarodowej Konfederacji Czarodziejów i informowania Mugoli o istnieniu czarodziejów. Pani Pinkstone była wielokrotnie aresztowana za demonstracyjne i rozmyślne używanie magii w miejscach publicznych. Dorcas Wellbeloved, 1812-1904. Założyciel Towarzystwa dla Zubożałych Czarownic. Elfrida Clack, 1612-1687. Przewodnicząca Rady Czarowników. Sachariza Tagwood, 1874-1966. Pionierskie eksperymenty z eliksirem piękności. Odkryła czyrakobójcze właściwości czyrakobulwy. Ignatia Wildsmith, 1227-1320. Czarownica, która wynalazła proszek Fiu. Hesper Starkey, 1881-1973. Czarownica, która zajmowała się studiowaniem wpływu faz księżyca na warzenie eliksirów. Cliodne, średniowiecze. Irlandzka druidka, odkryła właściwości księżycowej rosy. Mirabella Plunkett, urodzona 1839. Znana z romansu z Trytonem z Loch Lomond. Rodzice zabronili jej małżeństwa. Zamieniła się w łupacza i nigdy jej nie odnaleziono. Morgana Le Fay, średniowiecze. Przyrodnia siostra króla Artura. Zajmowała się czarną magią. Przeciwniczka Merlina.
Gunhilda z Gorzemur, 1556-1639. Jednooka, garbata wiedźma, która opracowała sposób leczenia smoczego trądu. Joscelyn Wadcock, urodzony 1911, ścigający drużyny Quidditcha Puddlemere United. Ustanowił rekord bramek sezonu w meczu przeciw nietoperzom z Ballycastle w 1931. Gwenog Jones, urodzona 1968, kapitan i pałkarz jedynej żeńskiej reprezentacji narodowej Quidditcha Harpies Holyhead. Cyprian Judl, 1312-1357. Jedyny sędzia Quidditcha, który zmarł podczas meczu. Nigdy nie wykryto sprawcy, choć przyjmuje się, że był na widowni. Roderick Plumpton, 1889-1987. Szukający reprezentacji Anglii w Quidditchu. Ustanowił rekord Anglii, łapiąc znicz w 3,5 sekundy od rozpoczęcia meczu. Bowman Wright, 1492-1560. Znany z prac nad ulepszeniem złotego znicza. Sir Herbert Verney, 1858-1889. Krótko żyjący, jak na standardy nieumarłych, wiktoriański wampir, który atakował londyńskie kobiety w latach 80. XIX wieku. Został aresztowany i stracony przez specjalny oddział Departamentu Regulacji i Kontroli Magicznych Stworzeń. Amarillo Lestoat, 1776-1977. Ekscentryczny amerykański wampir. Autor monologu wampira, pozycji mającej doprowadzić czytelnika do stanu otępienia z nudów, dzięki czemu staje się on łatwą ofiarą wampira. Lady Carmilla Sanguina, 1561-1757. Kąpała się we krwi swoich ofiar, aby zachować młodość i urodę. Blodwyn Blood, urodzony 1923. Znany jako wampir z Dolin. Znany z tego, że zanim wpił zęby w szyję ofiary, śpiewał jej swym donośnym barytonem. Hrabia Vlad Dracul, urodzony 1390. Nienasycony wampir, który był inspiracją fikcyjnej postaci hrabiego Drakuli stworzonej przez Brama Stokera. Ojciec Vlada Palownika.
Irgit Paskudny, reprezentant goblinów na XIV-wiecznym Zgromadzeniu Rady Czarodziejów. Algaf Odrażający, odrażająco śmierdzący nawet jak na goblina. Znany wśród goblinów z tego, że próbował sprzedawać swój pot producentom łajnobomb. Ak Uległy, notoryczny naciągacz. Zorganizował niesławne derby Demimos i uciekł z nagrodami. Urk Zbrukany, przywódca XVIII-wiecznego powstania goblinów. Gringot, założyciel banku Gringotta. Baba Jaga, średniowiecze. Rosyjska wiedźma, która mieszkała w chatce stojącej na ogromnej kurzej nóżce. Jadała na śniadanie dzieci, prawdopodobnie również na obiad i na podwieczorek. Malodora Grimm, średniowiecze. Korzystając z eliksiru upiększającego, ukryła swoją prawdziwą wiedźmią postać, poślubiła króla i używała zaczarowanego zwierciadła, aby wzmacniać swój wizerunek. Stała się zazdrosna o najpiękniejszą dziewczynę w państwie i podała jej zatrute jabłko. Letitia Somnolens, średniowiecze. Złośliwa wiedźma z zazdrości o królewską córkę spowodowała, że ukłuła się ona szydłem nasączonym wywarem żywej śmierci. Młody czarownik, który posmarował wargi eliksirem wiggenowym, pocałował księżniczkę i przerwał jej trans. Stara mateczka Hubbard, średniowiecze, zwabiała zbłąkane zwierzęta do swej chatki i głodziła je na śmierć. Cordelia Misericordia, 1298-1401. Reprezentantka wiedźm na XIV-wiecznym zgromadzeniu Rady Czarodziejów. Bran Krwiopijca, średniowiecze. Żył w zamku na szczycie gigantycznej fasoli. Okazuje się, że był smakoszem chleba wypiekanego ze sproszkowanych kości Anglików. Zgładzony przez chłopca imieniem Jack. Cyklop, starożytna Grecja. Jednooki olbrzym żyjący w jaskini położonej u stóp Etny. Za pomocą kilku owiec został zgładzony przez greckiego bohatera Odysa. Goliat, postać biblijna. Olbrzym najemnik. Walczył po stronie Filistynów przeciw Izraelitom. Został pokonany przez młodego chłopca strzałem z procy. Morholt, starożytny Celt, brat olbrzym króla Irlandii. Zabity przez celtyckiego bohatera Tristana, który również zginął ugodzony zatrutą klingą Morholta. Hengist z Górnego Barnton, XV wiek. Olbrzym zabity przez sławnego pogromcę olbrzymów Gifforda Ollerton.
Smok zielony pospolity walijski. Ten gatunek jest najmniej kłopotliwy. Aktywnie unika ludzi, dopóki nie zostanie sprowokowany. Zionie ogniem zebranym w cienkie strumienie. Smok czarny hebrydzki. Lokalna rasa brytyjska, znacznie bardziej agresywna niż gatunek pochodzący z Walii. Żywi się głównie jeleniami, choć znane są przypadki porywania dużych psów. Smok rogogon węgierski. Prawdopodobnie najbardziej niebezpieczny ze smoków. Potrafi zionąć ogniem nawet na 4,5 metra. Smok długoróg rumuński. Rogi tego gatunku mają wielką wartość ze względu na zawartość substancji trujących. Jest to przyczyną gwałtownego ograniczenia populacji długoroga w ostatnich latach. Smok kolczasty norweski. Kolczasty jest obecnie najrzadziej występującym gatunkiem. Wiadomo, że atakuje większość dużych ssaków lądowych. Topek. Występuje jedynie w Anglii i Irlandii. Ma dość wypaczone poczucie humoru. Zabawia się popychając lub podcinając niczego nie spodziewających się przechodniów. Bachanka. Niekiedy mylona z elfem. Gniazduje w krzewach. Spłoszona może pokąsać. Zęby ma trujące i ułożone w podwójne rzędy. Nieśmiałek. Opiekun drzew. Potrafi odparować większość ze znanych czarów. Jeśli uzna, że możesz zaszkodzić jego drzewnemu domowi, może spróbować wydrapać oczy. Żądlibąk. Wbicie długiego, cienkiego żądła powoduje drgawki, a następnie lewitację. Suszone żądła są składnikami wielu eliksirów. Gnom. Pospolity szkodnik ogrodowy. Czai się w norze, z której może wyskoczyć i zaatakować przechodnia. Kręcąc młynka złapanym gnomem i wyrzucając poza ogrodzenie, można się ich na jakiś czas pozbyć z ogrodu. Wielka kałamarnica. Zmora starożytnych żeglarzy i studentów Hogwartu, jeśli zdecydują się na nurkowanie w jeziorze. Mantykora. Rzadkie, niebezpieczne zwierzę. Mantykora jest znana ze śpiewania pięknej pieśni podczas pożerania ofiary. Jej żądło zadaje natychmiastową śmierć. Jednorożec. Jednorożec to płochliwe stworzenie i w zasadzie unika kontaktu z człowiekiem. Łatwiej go obłaskawić czarownicom niż czarownikom. Rzucanie czarów może go spłoszyć. Krew jednorożca ma niezwykłe właściwości magiczne. Troll górski. Pospolity w górskich rejonach. Bardzo silny, ale głupi. Próbuje pobić każdego, kogo spotka. Wielki pomarańczowy ślimak z muszlą jadową. Dla bezpieczeństwa należy zakładać rękawice ze smoczej skóry.
Wielka purpurowa ropucha. Żywi się martwymi muchami i innymi owadami. Ma długi, zielony język. Dwuogonowa traszka. Można ją kupić w sklepie z magicznymi zwierzętami przy ulicy Pokątnej. Żywi się algami i lubi dużo pływać. Widmołak. Ogromny, kształtem przypominający psa duch. Można go spotkać w zakazanym lesie, jednego lub całą zgraję. Dwuogonowa traszka, kelpia. Żyje w jeziorach i strumieniach. W przyklęku oferuje podróż na drugi brzeg. Każdego, kto się ośmieli jej dosiąść, kelpia wciągnie pod wodę i Kelpia. Żyje w jeziorach i strumieniach. W przyklęku oferuje podróż na drugi brzeg. Każdego, kto się ośmieli jej dosiąść, kelpia wciągnie pod wodę i najpewniej pożre. Feniks. Ta łagodna istota dożywa sędziwego wieku, gdyż potrafi się regenerować po każdym spaleniu. Pieśń Feniksa jest magiczna, a jego łzy mają lecznicze właściwości. Godric Gryffindor, średniowiecze. Współzałożyciel Hogwartu. Obecnie jeden z czterech domów Hogwartu nosi jego imię. Rowena Ravenclaw, średniowiecze. Współzałożycielka Hogwartu. Obecnie jeden z czterech domów Hogwartu nosi jej imię. Helga Hufflepuff, średniowiecze. Współzałożycielka Hogwartu. Obecnie jeden z czterech domów Hogwartu nosi jej imię. Salazar Slytherin, średniowiecze. Współzałożyciel Hogwartu. Obecnie jeden z czterech domów Hogwartu nosi jego imię. Dumbledore, dyrektor Hogwartu.